Cześć, Marek Zegadło, sklep internetowy Stół plus Krzesła. Dzisiaj jesteśmy w obszarze wyprzedaży, czyli w naszym firmowym outlecie. Co Wam prezentuję? Przepiękny stół. Dlaczego przepiękny? Bo to jest okleina naturalna. Prawdziwe drewno bukowe, kolor dąb truflowy, wymiary 140, które możemy powiększyć do 180 oraz głębokość stołu 80 cm. Dodatkowo piękna noga diament. Jak widzicie, całość prezentuje się świetnie. Całość prezentuje się świetnie, dlatego Was zachęcam do zakupu oto tego stołu w naszej wyprzedaży. Widzicie, jak wygląda. Zapraszam.